Czas odkopać najbrudniejsze pieczary. Przeszukać speluny. Przetrząsnąć najtrwalsze dzielnice.
Czas zebrać hardych i oldschoolowych bijoków. Bez skamlania, bez kalkulacji.
Czas wrócić do korzeni, do czasów pierwszej Gromdy, gdzie nikt nie wiedział, co się wydarzy.
I najważniejsze.
Potrzebujemy świeżego mięsa. Dlatego zwerbowałem te nowe pozytywne mordy. To gwarancja nowego pierdolnięcia idealnego dla Gromdy. Brutalne ram pam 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 nabite nową energią. Oto strong ekipa.
No wyglądają solidnie, ale czy coś potrafią?
Radzik. Duży jak dług publiczny. Silny jak emeryt ciągnący pół palety cukru z Lidla. I fanatyk ciężkiego wpierdolu. Abus. Szalony jak kobieta na wyprzedażach. Nabity jak polski pociąg na Mierno. Karwat. Nieprzewidywalny jak kredyt w frankach. Wielozadaniowy jak robot T tysiąc. I wielki miłośnik przerzucania ciężkiego żelastwa.
Nie ma co się bajerować, bo to Gromda.
Szybko weryfikuje wielkich chłopów i krzykaczy.
Czas zrobić robotę. No i co z tymi kiełbaskami?
Mario, dwie minuty.
Gromda dziesięć już drugiego września. Kup pay-per-view na Gromda T V.